Jak wyglądają najlepsze oferty kredytów hipotecznych w pierwszych dniach maja 2023 roku? Okazuje się, że obecna sytuacja na tym rynku to prawdziwy test cierpliwości. To z kilku powodów. Po pierwsze, trwają cały czas wyczekiwania na ostateczny kształt ustawy dotyczącej kredytu 2% i o tym, na jakim etapie są prace legislacyjne oraz które ewentualnie banki przygotują taką ofertę, będziemy dzisiaj rozmawiać. Druga sprawa, coraz większe oczekiwania na obniżki stóp procentowych, bo widzimy, że odczyty inflacji wydają się bardziej korzystne. Mieliśmy spadek z 18,4 do 16,1, teraz wstępny odczyt GUS pokazuje, że być może w kwietniu ta inflacja spadła do 14,7%, więc to już daje jakąś nadzieję, chociaż wibor cały czas gdzieś tam trzyma się w okolicach 6,9%, więc obniżył się tylko nieznacznie. Ale w strukturze kredytów już widać, że trochę tych kredytów z oprocentowaniem zmiennym zaczyna przybywać. Ale widzimy też ożywienie na rynku kredytów hipotecznych. Marzec był całkiem dobrym miesiącem i o tym też powiemy. Tak jakby część osób traciła nadzieję na to, że będą obniżki stóp procentowych, a wiedząc o tym, że nie załapią się na kredyt 2%, po prostu finalizują swoje transakcje. I o tym wszystkim porozmawiamy oczywiście z naszym ekspertem Sebastianem Bilskim, który od ponad 17 lat pomaga klientom w uzyskaniu finansowania na zakup nieruchomości. Cześć Sebastianie.
Cześć Marcinie, dzień dobry, witam serdecznie.
Ja jeszcze przed naszą rozmową przypomnę tylko, że na blogu czekają na Was szczegółowe zestawienia w plikach PDF z wszystkimi szczegółami dotyczącymi omawianych ofert, z wszystkimi kosztami. My z konieczności tutaj poruszamy tylko te takie najbardziej podstawowe dane i tam znajdziecie kredyty w ujęciu z wkładem własnym 10% i 20% na lat 30 i na lat 20 i z oprocentowaniem stałym i z oprocentowaniem zmiennym. A my, Sebastianie, przejdźmy do kredytu 2%. No ile jeszcze można czekać? Kiedy wreszcie dowiemy się, jakie są te ostatecznie szczegóły, bo my chcemy, Kasia już nie może się doczekać, żeby nagrać z tobą taki odcinek, gdzie bardzo szczegółowo już opiszemy, jak to wygląda. Więc gdzie my jesteśmy w tym procesie legislacyjnym, powiedz.
Tak, masz rację, temat bezpieczny kredyt 2%, sporo klientów na to czeka, przedreptują wręcz w miejscu, żeby móc składać wnioski, ale już spieszę z informacjami, aktualnymi informacjami, jak to aktualnie wygląda. Otóż 17 kwietnia ustawa przeszła przez Sejm i została skierowana do Senatu, gdzie będą senatorowie pracować nad tą ustawą i następnie trafi do prezydenta. Wygląda na to, że wejście w ustawy na początku lipca, tak jak została zapowiadana, jest niezagrożone. Ale dlaczego dzisiaj nie mówimy o tej ustawie w szczegółach? Bo tak jak wspomniałeś, chcemy mieć już konkrety i wiedzieć, mówić o rzeczach, które nie ulegają zmianie, bo przypomnę, że nasze poprzednie publikacje z całą pewnością zostały bardzo szczegółowo obejrzane i przeanalizowane wszystkie komentarze, ponieważ wszystko to, o czym mówiliśmy, zostało <laughs> uwzględnione w poprawkach, więc w tej chwili nie chcemy <laughs> tutaj za dużo mówić i sugerować jakichś zmian, które mogły być niekorzystne dla klientów. Więc musimy jeszcze trochę zaczekać, ale wygląda na to, że początek lipca jest jak najbardziej aktualny.
Świetnie, zatem jak tylko pojawi się podpis prezydenta pod ustawą, robimy odcinek i wszystkie szczegóły dokładnie pokazujemy, jaki jest ten ostateczny kształt i na jakich warunkach będzie można ten kredyt zaciągnąć. Ale na pewno spośród 10 banków, z którymi współpracujesz, są już jakieś przecieki odnośnie do tego, które z tych banków przygotują ofertę zgodnie z tymi założeniami kredytu 2%, a które jednak nie wezmą udziału w tym rządowym programie. Jak to wygląda?
Tak, mamy już pierwsze informacje, pierwsze przecieki w tym temacie i warto tutaj zaznaczyć i powiedzieć o dwóch rzeczach, bo czym innym jest data wejścia w życie ustawy, a czym innym jest możliwość składania wniosków. Do tego są potrzebne oferty banków, a te według zapowiedzi takich w sumie nieoficjalnych mają się pojawić w połowie lipca, około 15 lipca i z całą pewnością będą to oferty PKO BP i PKO SA. Również Alior Bank ma również blisko tego terminu pojawić się ze swoją ofertą. Santander Bank również deklaruje, że w tym programie będzie uczestniczył. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe banki, które są na rynku, to tutaj już jest taka sytuacja niejednoznaczna. Banki te informują, że przyglądają się sytuacji, ale najprawdopodobniej tego programu nie wprowadzą albo wprowadzą go z dużym opóźnieniem i mam tutaj na myśli bank ING, mam tutaj na myśli mBank, Bank Millennium i BNP Paribas.
Czyli właśnie ważna uwaga, że jedno to wejście ustawy w życie, a drugie to gotowość banku do wprowadzenia tego, chociaż zakładam, że jednak te prace już tam gdzieś w tle trwają, więc może to nie będzie tak długi czas. Ale mimo wszystko w naszej rozmowie rozmawialiśmy o tym, że deweloperzy już zacierają ręce, dostosowują ofertę pod te kredyty i podpisują też z klientami umowy deweloperskie z takim odroczonym terminem płatności tej pierwszej wpłaty. Tak, biorąc pod uwagę to, że ten kredyt hipoteczny 2% ma wejść i to są takie umowy, że ta druga płatność ma się pojawić koło właśnie lipca, sierpnia i powiedziałeś mi, że trochę martwisz się o tych klientów. Powiedz, dlaczego się o nich martwisz i o czym powinni pamiętać?
Tak, martwię się dlatego, że na dzień dzisiejszy nie wiemy dokładnej daty wejścia w życie programu i nie wiemy przede wszystkim, i nie wiemy również w jaki sposób będzie liczona zdolność kredytowa, A przypomnę, że każda umowa ma określony termin płatności. I o ile w przypadku, tu właściwie podzieliłbym to na dwa rynki, rynek pierwotny i rynek wtórny, bo dzisiaj rano rozmawiałem z jednym z naszych współpracowników, który pomaga nam w obsłudze klientów i powiedział, że ma na biurku umowę, gdzie klient na rynku wtórnym zadeklarował płatność do 15 lipca, a jest zainteresowany programem Bezpieczny Kredyt 2%, więc no oczywiście i myślę, że takich umów albo podobnych z takim niewielkim marginesem błędów będzie sporo. Przy rynku pierwotnym i zarówno przy rynku wtórnym warto zwrócić uwagę, jak się podpisuje umowę, jakie są terminy płatności, czy ten zadatek, który wpłacimy, będzie podlegał zwrotowi, na jakich zasadach, albo czy będzie zgoda dewelopera na przedłużenie terminu płatności, bo przypomnę, że będziemy w środku okresu urlopowego, spodziewamy się skokowego wzrostu zainteresowania i składanych wniosków, więc czas procesowania, czas rozpatrywania wniosków z pewnością się wydłuży, więc prognozowanie dzisiaj konkretnych dat jest bardzo ryzykowne, więc chciałbym zwrócić na to uwagę, żeby naprawdę to przemyśleć i tutaj zdroworozsądkowo do tego podejść.
No i zadbać o odpowiednio elastyczne zapisy w swoich umowach. Jeżeli rzeczywiście i deweloper, i my bierzemy pod uwagę, że to ma być sfinansowane kredytem 2%, no to nie podpisujmy umów na sztywno. No właśnie, żeby gdzieś ten zadatek nam nie przepadł, albo żeby deweloperowi nie rosła, nie wiem, siła negocjacyjna gdzieś po drodze. Trzeba to zdecydowanie wziąć pod uwagę, więc spokojnie z tym. No dobrze, kredyt 2%, jak tylko będzie podpis prezydenta, robimy elegancką rozkminę, krok po kroku wszystko tłumacząc. A co z osobami, które wiedzą już teraz, że ta oferta zupełnie ich nie będzie dotyczyła, bo dochodzą mnie słuchy, że jednak na rynku coś się ruszyło, więc opowiedz proszę, czy tych klientów jest faktycznie więcej, czy odczuwasz to również u siebie?
Tak, masz rację. Od początku roku klientów jest znacząco więcej niż było to w poprzednim roku. Tych klientów podzieliłbym właściwie na dwie grupy. Jedna grupa klientów to są klienci, którzy planują albo zacząć budowę, albo dokończyć budowę, której nie udało im się skończyć w zeszłym roku. Ceny materiałów się ustabilizowały, ceny kredytów hipotecznych też od dłuższego czasu, od co najmniej pół roku są mniej więcej na tym samym poziomie, więc ci klienci teraz sobie myślą, ok, Chcę dokończyć tą budowę i ruszam po kredyt hipoteczny. Nie za wiele już tutaj się zadzieje, nie łapię się na kredyt 2%, więc działam teraz. A druga grupa klientów to klienci, których też wspomniałeś, to są klienci, którzy chcą kupić mieszkanie w tej chwili, żeby uniknąć spodziewanej podwyżki czy spodziewanego wzrostu cen nieruchomości, bo wiedzą, że jak na rynek ruszą klienci z kredytem 2%, no to ich sytuacja negocjacyjna będzie bardzo mizerna.
No, zobaczymy tak, jak to będzie wyglądało i jak to potrwa. Rzeczywiście wprowadzenie przez rząd tego programu zaburzyło ten naturalny cykl na rynku nieruchomości, ale mam właśnie przed sobą fragment świeżego artykułu z Biura Informacji Kredytowej i właśnie potwierdzają te tendencje w zakresie liczby kredytów. Dla kredytów mieszkaniowych marzec na tle ostatnich miesięcy wypadł korzystnie. Tu mamy dane z marca, bo jest miesięczne przesunięcie, także my dopiero w czerwcu będziemy znali dane z kwietnia, ale jest to najbardziej aktualny artykuł. W ujęciu liczbowym wynik był bardzo dobry, bowiem banki udzieliły 10,4 tysiąca kredytów, podczas gdy w lutym tylko 6,7, czyli już mamy skok z miesiąca na miesiąc. W ujęciu wartościowym banki udzieliły kredytów mieszkaniowych na kwotę 3 miliardy 545 milionów, a w lutym na 2 miliardy 248 milionów, czyli o 700 milionów złotych większe kredyty. Więc rok do roku mamy oczywiście spadek i to spadek w okolicach 43%, ale tu z miesiąca na miesiąc, luty versus marzec, widzimy faktycznie ten skok. No i to, co mówisz, zdaje się potwierdzać, że również u Was ta liczba klientów rośnie. Chciałem się zapytać o tych, którzy no stoją, no w zasadzie każdy klient stoi przed tą decyzją, no dobrze, to oprocentowanie stałe czy oprocentowanie zmienne. Jak wygląda ta struktura? Czy to oczekiwanie na obniżki stóp jest na tyle duże, że zaczynają przeważać kredyty z oprocentowaniem zmiennym, czy cały czas są to kredyty z oprocentowaniem stałym i czy tutaj widzisz jakąś zmianę?
Słuchaj, ja spojrzałem sobie, jak to wygląda w naszych statystykach i struktura wygląda następująco. 60% klientów wybiera kredyty z oprocentowaniem stałym, a 40% z oprocentowaniem zmiennym i to bardzo dużo zależy od indywidualnego nastawienia klientów do podejścia i do przewidywania przede wszystkim stóp procentowych w przyszłości. Klienci, którzy wybierają kredyt z oprocentowaniem stałym, chcą mieć czasowo przynajmniej określony sufit dotyczący wysokości raty, no bo blokują sobie oprocentowanie i chcą mieć spokojny sen. Natomiast klienci, którzy zdecydują się na kredyty z oprocentowaniem zmiennym, raczej przewidują, że stopy procentowe w krótkim czasookresie ulegną obniżeniu, a oni nie chcą się blokować na 5 lat z oprocentowaniem powyżej 8%. Więc tak to wygląda.
Jasne.
Która z tych grup będzie miała rację?
O tym się przekonamy za 5 lat.
Jak zwykle nie znamy przyszłości i nie można tego jednoznacznie powiedzieć, ale gdybyście chcieli taką decyzję podjąć świadomie, wiedzieć, co brać pod uwagę przy wyborze oprocentowania stałego czy zmiennego i w ogóle zaciągnąć kredyt hipoteczny w oparciu o komplet informacji, biorąc pod uwagę wszystkie koszty i różne scenariusze, to bardzo serdecznie polecamy Wam nasz kurs Kredyt hipoteczny krok po kroku. Tam oprócz lekcji wideo, które wszystko dokładnie tłumaczą, znajdziecie również szczegółowy kalkulator pozwalający wszystko dokładnie policzyć, porównać różnego rodzaju scenariusze. No ja nie wyobrażam sobie zaciągania kredytu bez takiego właśnie podejścia do tej jednej z najważniejszych decyzji finansowych w życiu. I ktoś nas się pytał, czy kredyt 2% coś zmienia w kontekście tego, że warto to policzyć. No właśnie, warto sobie też policzyć, jaka będzie faktyczna opłacalność tego kredytu 2% versus na przykład standardowa najlepsza oferta. I kiedy my przytaczamy kwoty rzędu, że około 200 tysięcy taki kredyt może być tańszy w stałym okresie kredytowania, no to między innymi korzystamy z tego kalkulatora. Na ten zwiększony ruch na rynku kredytów hipotecznych, czy tam pierwszy zwiastun takiego zwiększonego ruchu, na pewno miała też wpływ decyzja Komisji Nadzoru Finansowego co do zmniejszenia wymogów dotyczących sposobu liczenia zdolności kredytowej. Jak ta zdolność poprawiła się jeszcze dodatkowo w stosunku miesiąc do miesiąca, czy jest to podobnie? Jak to wygląda teraz?
Z całą pewnością miała wpływ. Zdolność kredytowa w maju 2023 roku jest bardzo zbliżona do tego, o której rozmawialiśmy w poprzednim miesiącu. Na przykład singiel w ING Banku Śląskim powinien zarabiać 6100 zł, para powinna zarabiać około 7300 zł w przypadku Santandera, rodzina z dwójką dzieci około 8000, rodzina z dwójką dzieci około 8000 w przypadku Alior Banku. Przypomnę, że tutaj mówimy o sytuacji o dochodach netto z uwzględnieniem w niektórych bankach z uwzględnieniem świadczenia 500+, które to banki to akceptują. I mówimy o kwocie 400 tysięcy na okres 25 lat.
Tak jest. Czyli tak się zastanawiałem, czy po tym wprowadzeniu zmian przez KNF będzie poprawa tej zdolności kredytowej, a potem z powrotem banki może jakoś będą to zacieśniać, jednak nie, jednak jest trochę łatwiej o kredyt. Dobra, przejdźmy w takim razie do naszego comiesięcznego rankingu, przyjrzyjmy się konkretnym ofertom. Ja przypomnę, że ranking powstał w oparciu o w tym miesiącu 99 ofert z 10 banków i rozpatrujemy to dla kredytu na kwotę 400 tysięcy złotych na okres 20 lat z 20% wkładem własnym. Natomiast inne warianty znajdziecie oczywiście na blogu, tak jak wspomniałem na początku, w szczegółowych plikach PDF. A tych 10 banków, bo też pewnie jesteście tego ciekawi, to jest Alior, BNP Paribas, BOŚ, Citi Handlowy, ING Bank Śląski, pierwsza piątka, i mBank, Millennium, PKO SA, PKO BP i Santander, druga piątka, kolejność oczywiście alfabetyczna. Sebastian, który bank zaproponował w tym miesiącu klientom najlepszą ofertę dla oprocentowania stałego?
Najlepszą ofertę przygotował BNP Paribas, a pierwsza trójka banków to BNP Paribas, ING Bank Śląski i Santander Bank. Przyznam szczerze, że BNP Paribas ma bardzo atrakcyjne oprocentowanie stałe, czasowo stałe w okresie 5 lat, bo to jest poziom 7,6%, a po tym okresie marża na poziomie 1,5%, to jest bardzo atrakcyjna marża. Przyznam się szczerze, że jestem trochę zaskoczony tą ofertą, bo ona matematycznie i w rankingu naszym wygląda bardzo fajnie, chociaż ten bank od czerwca ubiegłego roku kredytów udziela tylko swoim klientom albo osobom, które są zainteresowane kredytem z zieloną hipoteką. To jest taki rodzaj ekokredytu, więc powiem szczerze,
Czyli trzeba mieć... A swój klient to jest co, ktoś, kto ma rachunek w tym banku od jakiegoś czasu?
tak, klient wewnętrzny to klient posiadający dowolny produkt od co najmniej 3 miesięcy, albo dla klientów zewnętrznych wnioskujących o kredyt w ramach oferty Zielona Hipoteka. To jest to, o czym mówiłem, więc BNP Paribas cenowo bardzo atrakcyjnie wychodzi, natomiast praktycznie nie są dostępne dla klienta, który nie jest ich klientem, a dzisiaj chciałby najtańszy kredyt. Dlatego mówimy o tej pierwszej trójce, bo to warto uwzględnić, że różnice między tymi ofertami też przynajmniej w tych czołówce są też niewielkie, różnią się niuansami.
No to właśnie tutaj znaczenia nabiera to, o czym mówimy w kursie hipotecznym, że jak się przygotowujesz, to już przygotowuj się wcześniej, bo są właśnie takie banki, które zwykle mają najlepsze oferty dla własnych klientów. Te warunki jest stosunkowo łatwo spełnić, tylko trzeba na przykład zrobić to 3 miesiące wcześniej, a nie na ostatnią chwilę. Dobrze, czy chciałbyś coś dodać odnośnie szczegółów tych ofert z oprocentowaniem stałym?
Masz rację. Jeżeli chodzi o szczegóły, to wspomniałem już o tym oprocentowaniu 7,6% i finalne koszty tego kredytu to jest 428 499 zł, na co składają się odsetki w kwocie 408 260 zł. Mamy również ubezpieczenie nieruchomości, to jest koszt 9158 zł i pakiet ubezpieczeń to jest kwota 10 116 zł. Ta oferta jest z pełnym cross-sellem, z pełnym wariantem ubezpieczeń, więc to też warto uwzględnić. Nie, to też o tym często mówisz w kursie, nie warto patrzeć też na samą wysokość oprocentowania, ale też na koszty dodatkowe, które akurat w przypadku BNP Paribas ze względu na ubezpieczenia są całkiem spore.
Nasz ranking powstaje przy uwzględnieniu całkowitych kosztów, które poniesiemy w całym okresie kredytowania. Wydaje nam się to najsensowniejsze kryterium, czyli ile pieniędzy wypłynie z kieszeni klienta, bez względu na to, czy to jest oprocentowanie, marża, prowizja, jak tam sobie bank to nazwie.
Świetnie, Sebastian, mamy oprocentowanie stałe. Rzeczywiście te oferty w stosunku w odniesieniu chociażby do WIBOR-u, który jest na poziomie 6,9, wydają się bardzo atrakcyjne. A jak wygląda oferta banków z oprocentowaniem zmiennym?
Pierwsza trójka banków z oprocentowaniem zmiennym to Citi Handlowy, PKO BP i BOŚ Bank. Finalne oprocentowanie mamy na poziomie 8,69. Marża banku na poziomie 1,79%. Koszty całkowite to 451 200 zł, na co składają się odsetki w kwocie 444 800 zł i ubezpieczenie nieruchomości w kwocie 6 000 zł. Dlaczego? No i znowu tutaj sytuacja matematycznie oferta Citi Banku Handlowego wychodzi najkorzystniej, natomiast ten bank ma parę ograniczeń, które w mojej ocenie w znacznym stopniu ograniczają dostępność tej oferty dla klientów. Mianowicie on jest dostępny, ta oferta jest dostępna tylko dla klientów w dużych miastach. Ten bank nie finansuje kredytu na budowę domu, nie ma transzowania przy rynku pierwotnym, a maksymalna kwota remontu to jest 50 tysięcy złotych, więc ma pewne ograniczenia, które w mojej ocenie są dosyć istotne, chociaż matematycznie rzeczywiście oferta wygląda najlepiej. Zdarzają się oczywiście klienci, którym te minusy, o których przed chwilą wspomniałem, nie przeszkadzają i wybierają również tą ofertę.
No właśnie, i kiedy szukamy kredytu hipotecznego, to takie niuanse, w którym banku mamy szansę, a w którym nie, lub jeśli mamy więcej czasu, to jak się przygotować pod kredyt w konkretnym banku, to są między innymi te rzeczy, w których zespół Sebastiana może bardzo Wam pomóc. I standardowo w tym momencie zaproponowałbym Wam przejście już do formularza, który również w tym miesiącu czeka. Formularz do kontaktu z zespołem Sebastiana. Znajdziecie go oczywiście pod filmem. Ale Sebastianie, chciałbym Cię poprosić o to, żebyś powiedział, bo w związku z bardzo dużą liczbą zapytań, które dostajecie od 1 maja tego roku, musiałeś zmienić trochę zasady, na jakich jesteście w stanie tutaj pomagać klientom. Jakbyś mógł trochę o tym powiedzieć.
Tak, faktycznie otrzymujemy bardzo dużą liczbę zapytań dotyczących kredytów hipotecznych i również bardzo dużo wniosków, bardzo dużo klientów korzysta z naszego pełnego wsparcia, poczynając od przygotowania rankingu kredytów hipotecznych, weryfikacji zdolności kredytowej, wreszcie składanie wniosków za naszym pośrednictwem. Natomiast nie jesteśmy w stanie w pełni wesprzeć zapytań klientów, którzy korzystają ze wsparcia innych pośredników, tudzież sami składają wnioski bezpośrednio w bankach. Doba ma tylko 24 godziny, a chcemy zapewnić super serwis klientom, którzy nam ufają i chcą przejść tą drogę razem z nami, więc na nich się szczególnie koncentrujemy.
Jasna sprawa, ja to świetnie rozumiem, też jestem esencjalistą, więc doszliście do ściany, czyli sygnalizujemy jasno, że jeżeli ktoś już ma swojego współpracownika, na pewno swojego pośrednika, na pewno wie, że nie skorzysta z waszej pomocy, no to że w takiej sytuacji prawdopodobnie nie będziecie w stanie im pomóc. A wszystkich innych, którzy rozważają współpracę z Sebastianem, gorąco zachęcamy. Formularz czeka dla Was i ten najwyższy serwis, o który no już chyba piąty rok wspólnie się dla Was staramy, będzie jak najbardziej zapewniony. Dziękuję bardzo, Sebastianie, za dzisiejszą rozmowę. To tyle na dziś. Trzymajcie się. Cześć.
Dziękuję, do zobaczenia. Hej, cześć.